Jeśli pieniądze.
Ojeju, ale impreza. Dwa zasoby morskie. No tak, średnio to zrobić. Zadanie idzie. Tylko że to też jest możliwość zaakceptowania kupców i pożytkowania ryb oraz krabów. A co z tym pożytkowaniem? Nie mam pojęcia. Tutaj co? Osadnik. Ten chyba na północ. Tu jest chyba fajne miejsce właśnie. Musiałbym jeszcze zobaczyć z prawej strony. Na razie na północ pójdę. Druga galera gotowa, zdrowa. Jeszcze jedna kwadermana. Kasy nie mam. Bibliotekę mogę zrobić od razu. No to z kasą. Ustroju chyba sobie zmniejszę na to, żeby mniej płacić za nich. No to jeszcze jeden bym zrobił w sumie. Co tu jest tyle admirałów? Jest za dużo?
Żadna godzina. Poeci z niewiadom.
Daleko jestem. No ale ja nie muszę być naukowo do przodu, żeby wygrać tutaj. Nie, co chciałem tutaj podmienić na trzymanie mniejsze. I w sumie tyle. No raczej tyle. Tutaj co?
A, już wiem, przypomniałem sobie, że tutaj mogę sobie kupić. Nie mogę kupić. A, bo tu kampusu jeszcze nie mam. To sobie nie kupiłem ostatecznie. Dobra, już jest. To się kończy. To ja w sumie potrzebuję dzielnicę portową zrobić. Dobra, nie będzie. Religia, żeby świątynię mieć. O, tutaj państwo miasto chyba jest. A tu coś płynie chyba za mną. Albo nie. Dobra, państwo miasto. Mogę co najwyżej tutaj, nie wiem, jednego wrzucić. Misja. Taktyka obronna. No to ciężko, bym musiał być zaatakowany. To chyba nie. Płyną. Dobra, mam Hiszpanów. Tu też jakiś ląd. Co ja chcę? Kolejnych osadników chyba. Chociaż ten budowniczy mi się przydał. Tego co? Tu oliwki jakieś znowu. Dobra, może tutaj docelowym planem te wieloryby pozyskać. No tutaj te miasta nie będą jakieś takie fajne.
W pobliżu Mezogis.
No i tu się dalej nie popłyniemy. Też mam miasto, okej.
Jedyne, o co człowiek cierpi tylko.
Teraz sobie tych misjonarzy bym zaczął robić. No. Można by było. Tutaj co? Kopalni żelaza chyba nie zrobię żadnej. Sobie to od razu zrobię. Tradycja wojskowa. Norwegia odkryta. Gdzie ty jesteś? Daleko. A, bo tu misjonarzy na pewno trzeba jakiś stworzyć już. Przydałoby się. To tutaj miasto chyba tu będzie dobre. Wszystko mam w zasięgu, dużo produkcji, żywność, czyli git. Dobra, konferencja. Mam jakieś punkty? No nic nie mam. Nawet nieistotny jestem. Nieistotne w takim układzie, co tu się dzieje. I co mamy? Dochodu do kulturowego i produkcja jednostki się szybciej robią.
Nie lekceważę war...
No tutaj ucieczka. Albo nie ucieczka. No dobra, jedną kwadermanę straciłem. Wychodzić na to. Ja świątyni kupić nie mogę, niestety.
No tam się sam nawróci, bo później podejdę. To tak. Dzielnica biznesowa. Tutaj miasto. Portowa od razu? Nie można. Niech będzie. Ojej, dwadzieścia wiary. Mocno. Ci wracają. I co? Tutaj chyba chciałem. Tutaj mam niby żelazo. Tutaj? Też takie tereny słabe są dosyć. Chyba że tutaj bym zbudował. Bardziej były gdzieś na górze? Chyba nie. Tutaj kolejny tytoń. Nie wiem, czy to mam tytoń. Możliwe, że nie. Tu jeszcze jedną osadę by się chciało. Nawet dwie by można było tu zrobić. Też <clears throat> kolejne osady powodują, że osłabiam rozwój tego miasta. Też nie jest dobre. No i nie wiem, tutaj nie ma takiego fajnego miejsca. Tutaj może faktycznie. Chyba zróbmy może tutaj. Nie wiem, to będzie tak się wolno rozwijało. Może tutaj. Akwedukt zbuduję. W sumie? Mogę przyjąć. Odpuścił, ok. Przeciwko morskim. Kampus by się przydał. Turowa też w sumie. I świątynia by się przydała. Wszystko naraz. Najlepiej. No to zrobię tak. Kampus już postawię. Ale będę robił świątynię. Okej. Ile to? dwadzieścia tur. Do miasta państwa. Może być.
Nie wiem, czy tam przepłynie w sumie. No, powinien dać radę. Jak odpływa miasto, to ci musiał jakoś tędy przepłynąć. A tylko naprawmy. To wypłyniecie tam. Kolejne miasto. dziesięć tur. I no tutaj osada. Akweduktów nawet nie zrobiłem jeszcze. Co jest to? Jestem, jestem do tyłu we wszystkim. No trudno. No ale ja nie muszę być do przodu, żeby wygrać religijnie. Naprawa. Kopalnie, jakieś ulepszenie produkcji tego, bo trzeba. To bym kupił chętnie budowniczego, ale nie stać mnie jeszcze. Emisariusz, a on mi nic nie daje. Tu jakiś katolicyzm powstał. Będziemy się bili. Wychodzi na to. A tutaj już nic nie ma. Szkoda, że z morza nie można tego wziąć.
Wszystko ma swoje granice.
Trzy różne. Niby to buduje i to, ale to dwadzieścia cztery tur dopiero. Rozpocznij wydobywanie zasobu. Nie, nie wiem, o jakim zasobie mowa. Może chodzi o to. Dobra, to zróbmy to koło już.
No, powinien przeżyć ewentualny atak.